Cześć, mam na imię Natalia. Eee, zawsze chciałam się dostać na dobrą uczelnię, yy, ale bądźmy realistami. jaką miałam szansę dostać się na Oxford, Cambridge czy Yale. Polka na Oxfordzie to chłopak sprzątania. Yy, poza tym to jest jakiś kosmos, tam się dostają dzieciaki bogatych rodziców, freakies, z IQ, IQ 200. Poza tym nie wiadomo jak tam uderzyć. Pójdę do jakiejś baby w urzędzie czy w szkole. Ona mi nie pomoże, bo tam nie studiowała. Nawet jeżeli już się tam dostanę, to nikogo tam nie znam, wszyscy będą patrzyli na mnie z góry, wycofując nowe. Więc szkoda, żeby sobie zawracać mimo głowę. Studiuję już drugi rok w Polsce. Starzec są zadowoleni, jest ok.